Witam się, Drops, ale ze mną Forsmen.
Tam.
I gramy w Battlefielda trójkę. Kolejna misja. Współpracy. Zabij ich na amen. Teraz zapamiętałem nazwę. No. Nie przeczytałem, o czym ta misja jest, ale pewnie zaraz się nam wyświetli, jak będzie wczytywanie już mapy. No, znowu w Paryżu. O, wsparcie snajperskie, to zdążyłem doczytać. To co, pewnie będziemy się bawić snajperkami. Na jakimś dachu czy coś, to pewnie też jakaś taka spokojna robota.
Tak.
Dobra. Co? Co mnie tu popychasz do kanału? Co ja mam wyjść do kanału? Dobra, idziemy. Rozumiem, że tu będzie bezpiecznie, to bawimy się karabinem snajperskim. Wow, jakie to ma przybliżenie. Dobra. Spoko. Nie wiem, czy zmieniać na pistolet, jakby czasem coś było w tych kanałach. No, chyba zmienimy, bo coś nam zasugerowało, żeby zmienić broń. To zmieniłem sobie na pistolet. O, jest, jest, jest. To mi nie wyszło, przepraszam. Jeden tylko? Dobra. W sumie ze snajperki też mogliśmy go lightowo zdjąć. Tak sobie myślę. No, jeszcze szyb musisz otworzyć, ja ci włażę w gumiary. Ciekawe, czy ten pistolet ja mam z tłumikiem.
Zobaczyli nas, do tyłu.
Jakżeś to zrobił, że nas zobaczyli?
Nie, bo zostało dwa.
Dobra. Dobra, chyba bezpiecznie, bo się pojawił znacznik, żeby iść do...
Nie, jeszcze jest tam paru.
Jest jeden? No, paru, dobra. Ja sobie podejdę. No, zdjąłeś mi wszystkich. A nie, jeszcze ktoś tu strzela. Okej, załatwiony. O, jeszcze jeden jednak. Postrzeliłem go w nogę. Okej, jesteśmy.
Okej. Są tam jeszcze?
Jeden. Już nie ma. W miarę lightowa misja. Tutaj może pistolecik będzie lepszy. No, a to są dalej schody, okej, okej.
Co jest? Mogę to otworzyć, czy nie? Czy muszę czekać na ciebie? No ludzie pisze mi, dostań się do mieszkania, a nie wiem jak po prostu wejść. O, otworzyłeś, dobra. Ładnie. No to co, obserwujemy. Nie wiem, które okienko by tu zająć.
Tak, potwierdzam.
No mamy ich, okej. No ładnie to załatwił.
Czekaj.
Przepraszam. <laughs>
Widzisz tego przy bramce? Tego drugiego.
No ja atakuję po lewej, ja po lewej.
No dobra. 3, 4.
Ucieka! Naprzód!
Gdzie ucieka? Nie widzę.
No, uciekał.
Ale ten twój, po prawej. Ja się trochę jeszcze spóźniłem, ale no.
Czekaj.
A dobra, rozstrzeliwujemy, a nie się pieprzymy. Przeżył. Co?
Ucieka!
Trafiłem go, a jeszcze przeżył. Jak to się stało?
Trzymać ogień. Czekaj na drużynę.
Ej, w autobusie są.
Naprzód. Wstrzymać ogień. Czekaj na drużynę.
W autobusie są kolesie, widzisz?
Nie, no widzę.
No strzelamy, co jest?
Znaczy to są zakładnicy.
Aha, dobra, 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 dobra.
Przybliżę ci.
Gdzie te hukowe wystrzelywujemy? Wciskać?
Nie, to oni tam.
Co, zakładników rozstrzelać?
Nie, nie wiem, strzelam tam. Kurde, którzy to byli zakładnicy, a którzy nie.
No ja już nie wiem, do kogo ja strzelałem w sumie. No w autobusie są zakładnicy, no nie ma bata.
O, widzę.
Nie widzę.
Jak są żołnierze, to nad nimi są ci. No.
Ale w oknach czy...
Za terroryści. No, w autobusie, ci co stoją. Jak masz żołnierzy naszych, to są nad nimi w oknach tam główki.
Aha, dobra, dobra, no.
To ci dwaj to są właśnie w obydwu.
Dobra, no.
To są właśnie oni.
To machamy jednego i drugiego, nie?
Ale w drugim autobusie też są. Musisz tych dwóch naraz wziąć.
Dobra, to ja biorę lewy autobus.
No.
No.
Naprawdę.
To już, czy co robimy?
Granaty.
Czekaj.
Gotuj się, bo zaraz jak granaty wrzucę.
Dobra. Kurde, ucieka mi ta lufa.
Sobie kucnij, rozłożysz sobie dwójnóg.
A faktiko, no, dobra. No.
No E naciśnij. E masz być.
No wcisnąłem chyba.
Gotuj się.
Co? Ja pieprzę ten... Dobra, zdjęci. U mnie zdjęci.
Dobra, mnie też.
Elegancko. Ja pieprzę, ten mi jeszcze zaczął przeładowywać.
No chodź, ruszaj.
No i... Ludzie, co za masakra. Dobra, to się udało. <laughs> Tym razem. Trochę nie mogłem zaczaić, o co chodzi, no ale... Dobra.
Ochroń.
No to chronimy tylko. <laughs> O, to ktoś tam jest, ktoś tam jest. Mamy ich. Ja po lewej.
A bo jeszcze u góry tam są. U góry nie widzę.
No nie wiem, ja widzę tych u dołu.
Czekaj, niech ci u góry co wyjdą.
Gdzie u góry? Aha, najpierw tych u góry?
Nad...
Kurde, drzewo zasłania trochę.
Czekaj, mi też.
Dobra, ja mogę zdejmować.
Którego masz?
Obydwóch widzę.
No to weź sobie lewego.
Dobra.
3, 4.
Dobra, to teraz tamci.
Na dole. Tak samo.
No, po lewej, no.
3, 4.
Kurwa mać, widzieli nas!
Gówno nas nie widzieli. To, że musiałem strzelić dwa razy, to tam szczegół.
Gdzie są? Aha.
A tam z góry strzelają. Dobra. Jeszcze? A, z tamtej strony też idą. Dobra. No to nic, idziemy dalej. Spoko. Może sobie teraz przeładuję. O kurde, trochę ich jest. Kurde, nie...
Dobra, wezmę tych dwóch, bo mam ich jak...
Czekaj, bo nie widzę. Dobra.
Mam tych dwóch jakby na jednym strzale.
Dobra, okej, to ja biorę tylko po lewej, tak? Okej.
Kurde, uciekli mi. Dobra.
Nie, u mnie są w jednej linii.
3, 4.
Zobaczyli nas, do tyłu.
Wybiegają.
Zabiję ich szybko.
Dobra, zdjęci. Jak otaczają? Z której strony niby?
A, są tam, dobra.
Gdzie? Kurde, schował się za tym dziadostwem. Dobra, mam go. Nie, żyje, żyje, jeszcze żyje.
Jeszcze jeden tam jest.
Dobra, no ja do niego strzelałem. O nim mówiłem. A, bo ty już się tam przesunąłeś, dobra. Okej. A jeszcze jeden?
No już.
Dobra, zdjęty, okej. No, jeszcze coś tu mamy. Dobra, to są nasi.
Dobra, póki co jest w miarę okej. Gdzie strzelają?
Snajper gdzieś jest.
No, nawet trochę ich jest, dobra. A, dobra, strzelamy. No ludzie, przecież.
Przesrane, mają nas.
Ale będę robił po cichu. I co jest? Co do czo... Aha. Kurde, nie mogę. Dobra. A to są nasi. Gdzie? O, jest, widzę go. Pięknie.
Punkt obserwacyjny.
No to jeszcze będzie jakaś... No, to też będzie jakaś akcja pewnie. Strzelają do ciebie?
I oni są tutaj. W tych schodach.
Dobra. Tutaj na dole też są.
Wiem, widzę.
Kurde.
Jeszcze są tam. Słyszę.
Wiem, że są, ale... Nie, z tej pozycji ja ich nie zestrzelę. Czekaj, schodzę tu na dół. Dobra, mam go. Dobra. Rozumiem, że my siedzimy tutaj.
Na górce.
Okej. No, tu jest ładnie. Okej.
Trzymać ogień. Czekaj na drużynę.
O, tam mamy kogoś. Mamy dwóch.
Na mój prawy.
Okej.
3, 4.
Ucieka! Naprzód.
A tam zobacz sobie na okna już są. Widzę jednego. Terrorystę.
Dobra, widzę, widzę. No, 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 widzę też, ja widzę jednego też.
Chyba tylko tyle.
No to co, zdejmujemy go? Czy czekamy na tych downów? Czekaj, bo tu jeszcze, czekaj, tu coś jest jeszcze.
No.
Kurde, schowali się.
Tak, akurat teraz przeładuję.
Wyeliminowane. Naprzód.
Rozwalamy tego gnoja w oknie?
Czekaj, aż ci powiedzą.
Dobra. Oj, będzie bania. A tu jeszcze wychodzą z dołu.
O, widzę.
To zdejmujemy, tak? Kurde, nie, ja aż tak źle celuję.
O kurczę, uciekają.
To chyba źle, nie?
Do budynków się. Aha.
A i zabiją tych pewnie.
No. Dobra. <laughs> Uks.
No. Dobra, okej. No to to już ładny przypał. A my co? Kurde. Mogłeś poczekać chyba na mnie. Kurde, idzie tu gdzieś.
Jezu.
Dobra, uff.
Nie.
No nie, zabiłem go. Spoko.
No a, dobra.
Spoko, spoko. No ten jeden sobie tam siedzi, zadowolony, nic nie słyszy, nic nie widzi.
W końcu za drzwiami zginęło parę trupów.
No.
<laughs>
No, co to tam?
No czekaj, pojawiło się więcej tych
Kur, no w cholerę się ich pojawiło.
ran. Czekaj to.
No to co?
Czekaj, ja widzę tylko dwóch. Jednego no, trzeci wyszedł.
No trzeci se przeszedł, no i co?
Pięciu ich jest.
No to chłopie, no nie wiem, no ja widzę tego środkowego, no i tego po prawej, no i ten jeden łazi jak głupi.
To ty zabij tych dwóch stojących, co są jakby po prawej w oknie.
No.
A ja spróbuję tego kucającego i tamtego.
Kurde, chłopie, o kim ty mówisz? A, bo ten jeden co stoi, to też jest ten, dobra.
A może tamci jeszcze... Albo tam granaty hukowe jeszcze robią. Dobra, czy trzeba się przygotować.
Dobra. No to co, wciskamy?
No.
Już? Strzelamy?
Okej, tylko rzucę.
Co, udało się? No, zajebiście udało się.
No.
Jaki cel ucieka? Gdzie?
Na dole, na dole.
Kurde, przeładowywuję. Tego trzeba zdjąć, co ma znacznik. No, zarąbiście. To się udało, gitara. No, to takie, powiedzmy, no. Ale się udało, że tak powiem. Dobra. No to to by było na tyle w tym odcinku. Tak więc do usłyszenia i na razie.